Il brano che stiamo per leggere insieme viene riportato da tutti e quattro gli evangelisti. L'Evangelista Giovanni però riporta questo evento che viene chiamato il re della cacciata notoriamente già al capitolo all'inizio del suo Vangelo.
Fragment, który dzisiaj przeczytamy, znajdujemy u wszystkich czterech ewangelistów. Jan Ewangelista przytacza go jednak w drugim rozdziale, na początku swojej Ewangelii.
E questo per mostrare fin da subito il contrasto che si viene a creare tra la persona e la dottrina di Gesù e quelle che sono le istituzioni religiose ebraiche del suo tempo, il giudaismo.
Robi tak, aby pokazać kontrast, jaki tworzy się pomiędzy osobą Jezusa i Jego nauką, a ówczesnymi Jemu instytucjami hebrajskimi religijnymi, ówczesnym judaizmem.
Un contrasto che sarà veramente eh, fino alla fine della vita di Gesù.
Kontrast, który pozostaje do samego końca Jego życia.
E cosa fa Gesù? Gesù sale al Tempio, da buon ebreo, da devoto ebreo, sale per la Pasqua al Tempio.
Co robi Jezus?
Il Tempio di Gerusalemme che è il luogo della presenza di Dio, è la casa di Dio, è il luogo della Shekinah, dove Dio abita in mezzo al suo popolo.
Jezus, jak przystało na pobożnego Żyda, udaje się do świątyni na święto Paschy. Świątynia Jerozolimska, miejsce Bożej obecności, dom Boży, miejsce Szekina, gdzie Bóg zamieszkuje pośród swego ludu.
Ed è il Tempio, diciamo così, anche eh, che per primo costruì Salomone e fece la preghiera e chiese a Dio appunto di ascoltare le preghiere di qualsiasi pellegrino fosse arrivato lì, anche fosse non ebreo, un pagano, di ascoltare la preghiera che gli veniva fatta.
Jest to świątynia, którą jako pierwszy zbudował Salomon i w której modlił się, prosząc Boga, aby wysłuchał modlitwę jakiegokolwiek pielgrzyma przebywającego tam. Nawet tego, który nie był Żydem.
In questo luogo, che era diviso in diverse aree, qui naturalmente non parliamo né del Santo dei Santi né di quello che era l'Ekal, la parte già di Tempio dove c'era già una limitazione per entrare.
Poganina. Każdą wypowiedzianą modlitwę. W owym miejscu, podzielonym na różnorakie strefy, w naszym przypadku nie jest to na pewno święte świętych, czy też lekal, obszar świątyni również z dostępem ograniczonym.
Siamo nella zona del Tempio dove anche i pagani potevano entrare. E cosa trova lì il maestro?
My natomiast znajdujemy się w części świątyni, do której mogli wejść również poganie.
Il maestro Gesù trova che ci sono i venditori di animali che erano eh, deputati ad essere sacrificati.
Co znajduje tam mistrz? Znajduje kupców sprzedających zwierzęta, zwierzęta przeznaczone na to, aby być ofiarowane w świątyni.
E per far questo, siccome la gente arrivava, doveva cambiare anche le monete, c'erano i cambiavalute che mercanteggiavano.
Przybywało tam wielu ludzi z różnych stron. Z racji tego musieli wymienić również monety.
Cosa fa Gesù?
Tak więc byli tam bankierzy, którzy targowali się.
Non fa parola, prende una frusta e comincia a cacciare tutti fuori e a rovesciare i cambiamenti.
Co robi Jezus? Nie mówi jednego słowa. Bierze kilka sznurków, sporządza sobie bicz i zaczyna wypędzać wszystkich na zewnątrz i wywracać stoły bankierów.
Immaginiamo una scena, è, un, è veramente fuori dal normale.
Jeśli wyobrazimy sobie scenę, to było to naprawdę coś nienormalnego.
Abbiamo una concezione che ci viene peraltro dai Vangeli, dal Nuovo Testamento, di un Gesù buono, di un Gesù mite, di un Gesù composto, sia negli atti sia nelle parole.
Nasze wyobrażenie Jezusa, które oczywiście pochodzi z Ewangelii, z Nowego Testamentu, to wyobrażenie o dobrym, łagodnym, skromnym Jezusie.
Qui è un Gesù che esce un po' da questi limiti che abbiamo, ma è lo stesso Gesù.
Tak w tym, co robił, jak w tym, co mówił. Jezus, który wychodzi poza te ramy, jest to jednak ten sam Jezus.
Gesù è buono, ma non è bonaccione, è mite e umile, Ma non si lascia comprare, non si lascia guidare.
Jezus jest dobry, ale nie jest poczciwcem. Jest cichy i pokorny, ale nie pozwala wodzić siebie za nos.
Gesù è sì il buon pastore ed è lui che guida il gregge. Non si lascia guidare né dai desideri né dalle aspettative del gregge, come purtroppo succede molte volte anche tra noi.
On jest rzeczywiście dobrym pasterzem i to On prowadzi stado, jednak nie pozwala się prowadzić pragnieniom czy oczekiwaniom stada, jak niestety zdarza się bardzo często dzisiaj, bo również pomiędzy nami.
Un Gesù che ha in mano la situazione e che non permette che ci sia confusione, non permette che si possano eh, pensare di comprare dei favori dal Padre.
Jezus, który trzyma sytuację pod kontrolą i nie pozwala na zamieszanie, na bałagan. Nie pozwala na to, aby choćby pomyśleć, że można kupić przysługi u Ojca.
Un Gesù quindi che arriva a dire, caccia tutti fuori e dice: non fate della casa del Padre mio un mercato, un emporio.
Jezus, który przychodzi mówiąc: wyrzuć wszystkich na zewnątrz i również nie róbcie z domu mego Ojca targowiska.
Che non entri l'idea nei fedeli che col Dio di Israele si può mercanteggiare.
Nie chcę tego. Nie chcę, aby lud mógł pomyśleć, że z Bogiem Izraela można się targować.
Assolutamente no.
Nie, absolutnie nie.
Il peccato rimane peccato, Dio non cambia idea, quello che è scritto è scritto, e anche se la società, anche se la, il progresso, anche se la mentalità nostra cambia, il peccato rimane peccato.
Grzech pozostaje grzechem. Bóg nie zmienia zdania. To, co jest napisane, jest napisane. I nawet jeśli społeczeństwo, czy postęp, czy nasza mentalność zmienia się, to grzech pozostaje grzechem.
Dio non cambia idea. Questo deve essere un po' chiaro per tutti noi, questo atteggiamento di Gesù e questa icona che abbiamo oggi di un Gesù che veramente quando c'è da contrastare.
Bóg nie zmienia zdania. To musi być bardzo jasne dla nas. To zachowanie i ten obraz Jezusa w dzisiejszym fragmencie.
Perché? Perché c'è da contrastare?
Jezusa, który, kiedy trzeba sprzeciwiać się, robi to, ponieważ zna pragnienia, zna intencje w naszym sercu.
Perché conosce i desideri, conosce le intenzioni dei cuori. Di per sé non era fuori posto, anche se il luogo non era il più adatto, di fare questo tipo di compravendita, perché la gente veniva anche da fuori per le feste del pellegrinaggio e doveva in qualche modo comprare l'animale per il sacrificio.
W zasadzie nie było tam nic nieodpowiedniego, nawet jeśli miejsce to nie było najstosowniejsze, aby przeprowadzić takowe transakcje, ponieważ przybywali pielgrzymi również z daleka na święta pielgrzymie i musieli w jakiś sposób kupić zwierzęta na ofiarę.
Ma Gesù conosce le intenzioni, conosce il pericolo del mercanteggiare e del confondere.
Jednak Jezus znał intencje serc i znał niebezpieczeństwo pochodzące z targowania się i z dezorientacji.
Col Dio di Israele non si mercanteggia, Dio non cambia idea.
Z Bogiem Izraela nie ma targowania się.
Ciò che è chiamato peccato è peccato, ciò che chiama grazia è grazia.
On nie zmienia zdania. To, co nazwał grzechem, jest grzechem. To, co nazwał łaską, jest łaską.
E in forza di questo leggiamo direttamente il seguito di questa pericope, sempre al Vangelo di Giovanni, capitolo due, versetti diciotto al ventidue.
Na mocy tego przeczytajmy wprost kontynuację tego fragmentu. Zawsze z Ewangelii Jana, w drugim rozdziale, wersety od osiemnastego do dwudziestego drugiego.
Allora i giudei presero la parola e gli dissero: quale segno ci mostri per fare queste cose?
W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz?
Rispose loro Gesù: distruggete questo tempio e in tre giorni lo farò risorgere.
Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w trzech dniach wzniosę ją na nowo.
Gli dissero allora i giudei: questo tempio è stato costruito in quarantasei anni e tu in tre giorni lo farai risorgere.
Powiedzieli do niego Żydzi: czterdzieści sześć lat budowano tę świątynię, a ty wzniesiesz ją w przeciągu trzech dni.
Ma egli parlava del tempio del suo corpo. Quando poi fu risuscitato dai morti, i suoi discepoli si ricordarono che aveva detto questo e credettero alla scrittura e alla parola detta da Gesù.
On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy więc zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus.
È interessante vedere che Gesù profetizza.
Ciekawe jest to, że Jezus profetyzuje.
Profetizza riguardo al suo corpo, che è il Tempio, e dice: distruggetelo, in tre giorni io lo farò risorgere.
Profetyzuje w odniesieniu do swego ciała. Zbóżcie je, a ja po trzech dniach wzniosę ją na nowo.
Dopo, quando il fatto si è verificato, cioè dopo la risurrezione di Gesù, dice che i suoi discepoli credettero alla scrittura e alla parola detta da Gesù.
Po tym, jak wszystko się wydarzyło, kiedy zweryfikowały się słowa Jezusa, czyli po Jego zmartwychwstaniu, napisane jest, że uczniowie uwierzyli Pismu i słowu, które wyrzekł Jezus.
In questo contesto vediamo anche il significato stesso della profezia.
W tym kontekście możemy przyjrzeć się bliżej samemu w sobie znaczeniu proroctwa.
La profezia non viene Data tanto per conoscere in anticipo il futuro, quanto piuttosto per discernere il presente.
Proroctwo nie dane jest po to, aby poznać przyszłość, ale raczej po to, aby rozeznać aktualną sytuację.
Nel momento in cui noi accostiamo le parole di Gesù, la parola di Dio con gli avvenimenti che già si verificano intorno a noi, abbiamo la comprensione e crediamo che sono veri.
W momencie, kiedy stawiamy obok siebie słowa Jezusa, Słowo Boże oraz wydarzenia aktualne, które dzieją się wokół nas, otrzymujemy rozeznanie
Così anche per i segni escatologici, così per qualsiasi evento profetizzato nelle Scritture.
i wierzymy, że są prawdziwe. Tak dla znaków eschatologicznych, tak dla jakiegokolwiek wydarzenia przepowiedzianego w Piśmie Świętym.
Questo evento è il Tempio.
Mówimy tutaj o świątyni.
Ricordiamoci, come dice la prima lettera ai Corinzi, che noi siamo il Tempio dello Spirito Santo.
Przypomnijmy sobie, jak pisze święty Paweł w liście do Koryntian, że my jesteśmy świątynią Ducha Świętego.
Non solo Gesù è il Tempio, ma ciascuno di noi, in virtù della purificazione che Gesù fa, è Tempio del suo Spirito.
Nie tylko Jezus jest świątynią, ale każdy z nas, na mocy oczyszczenia, jakiego dokonuje w nas Jezus, jest świątynią Ducha Świętego.
E la parola scacciare, lo stesso verbo che viene usato qui, è usato anche per scacciare i demoni.
A czasownik wypędzać, jaki został użyty w tym fragmencie, jest używany do wypędzania złych duchów.
Quindi anche noi abbiamo bisogno di venire in qualche modo esorcizzati, liberati, purificati, per poter essere veramente tabernacolo del Dio vivente, perché Dio ha deciso di abitare e di vivere e di dimorare nel tuo cuore, nella tua vita e in noi.
Tak więc również my potrzebujemy w pewien sposób egzorcyzmu, uwolnienia, oczyszczenia, aby móc być tabernakulum Boga żywego, ponieważ Bóg zdecydował, aby zamieszkać, aby żyć i aby przebywać w Twoim sercu i w Twoim życiu i w nas wszystkich.
Questo è il grande mistero, questa è la grande novità del Nuovo Testamento, questa bella notizia che nonostante Gesù sia così in qualche modo irascibile, serve anche questo per richiamarci che siamo tempio dello Spirito del Dio vivente.
To jest ogromna tajemnica i ogromna nowość Nowego Testamentu. Ta dobra nowina, że pomimo tego, że Jezus jest w pewien sposób tak wybuchowy, potrzebne jest to nam, aby przywołać i przypomnieć nam, że jesteśmy świątynią Ducha Boga żywego.
Con questo augurio, tanti saluti dal lago di Tiberiade.
Z tym przesłaniem gorące pozdrowienia z nad Jeziora Tyberiadzkiego.